W dzisiejszym odcinku pogadam sobie o najgłupszych wątkach, które ukazały się w poprzednim tygodniu. Zwykle robiłem o najciekawszych, no ale ich nie ma. W tym filmie nie mam zamiaru gadać to, co już wiecie, lecz o tym, czego nie wiecie. Pierwszym tematem jest oczywiście nasza zbawicielka Milena Dąbek. Możecie ją kojarzyć z serialu Szkoła. Ja akurat jestem w teamie Moniki, bo też tej laski nie trawię. Jeśli ktoś nie wie, to właśnie ona zamieszka na Dietla i będzie nową bohaterką. Może ktoś mi powiedzieć, że od razu się czepiam, a to był dopiero pierwszy odcinek z nią. Lecz nie zmienia to faktu, iż to kolejna dziewczyna, która będzie nas denerwować. Nie wiem, po jakiego kija ją tam wzięli, ale najwidoczniej nie ma więcej chętnych na nowych bohaterów w tym serialu i biorą już byle kogo. Zaraz zapytasz,
Dlaczego nazwałeś ją Zbawicielką?
bo serial znalazł się w takiej samej dupie jak mój ukochany klub. Tylko tam są ludzie, którzy myślą, a tu ich po prostu nie ma. Zamiast wziąć kogoś lepszego z potencjałem na jedną z głównych i zarazem lubianych postaci przez prawie wszystkich oglądających, to wzięli kolejną osobę, która denerwuje samym zachowaniem. Nie wiem, do czego zmierza ten serial, lecz raczej już donikąd. Irek odszedł, ale dziesięć odcinków po nim. Pytam się, kto przyszedł na ich miejsce? Nie mówię, by ich zastąpić jeden do jednego. Odpowiedź brzmi: nikt. Odeszły dwie mega lubiane postacie, ale po co ich zastąpić kimś, kogo ludzie mogą polubić, utożsamić się z nimi? Lepiej wziąć takich jak Milena, Mateusz i Gitara.
Przynajmniej nikt nie będzie się czepiać, że się nie staramy.
Drugim tematem jest cud nad Wisłą. Serio stał się cud. Iwona od rana nie miała humoru, gdyż poprzedniego dnia spotkała Wojtka. Później poznała Łukasza i z nim pojechała głaskać alpaki. Takie zwierzę, tutaj macie fotkę, jeśli ktoś nie wie, jak one wyglądają. Nie uwierzysz, przeszło jej, już nie czuje się samotna i odzyskała humor. Ja większej głupoty nie słyszałem, choć wiem, jak to działa. Przeważnie dzieci z autyzmem jeżdżą na takie sesje, gdyż im pomagają otworzyć się na świat. A tu produkcja chce nam wcisnąć kit, iż jak masz doła, to w sumie pojedź sobie pogłaskać alpaki i momentalnie ci przejdzie. Gdyby to tak działało, to te zwierzęta nie miałyby czasu spać, bo ludzi z problemami w tych czasach jest miliony, a tych zwierząt nie jest aż tak dużo. Podsumowując, nie wiem, kto wymyśla tak wspaniałe wątki, kto szuka ludzi do tego serialu, natomiast widać, że mu to kompletnie nie wychodzi. Ludzie chcieliby zobaczyć Daniluka. Ciekawy wątek, a dostają ochłapy. Jestem ciekawy, czy użytkownicy premium, którzy płacą za oglądanie prapremier, nie czują się rozczarowani? Bo ja jestem i to bardzo. Kupiłem na rok playera, lecz za taki content nie dałbym złamanej złotówki. Gdybym wiedział, iż tak to będzie wyglądało, to nie kupiłbym tego plusa. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz Zbawicielka, a przypnę ci serduszko i daj znać w komentarzu, czy chcesz, żeby Milena została na stałe w tym serialu?